Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zbudować taką prostą farmę slimeballi. Jak widzicie, jest prosta i stuprocentowo automatyczna i do tego bardzo wydajna, w zależności też od jakiego biomu, na jakim biomie ją zbudujecie. Ja ją buduję na flat świecie, ale Wy musicie zbudować to na normalnym świecie poniżej poziomu 40, czyli tam na przykład 35, 20 i zalecany biom to bagienny, bo tam najwięcej respi się slime'ów. I do tego przycisk subskrypcji jest na tej farmie, taki sam macie na dole, subskrybujecie mnie, dajcie łapkę w górę i friendly komentarz, standardowe zasady, takie pay-per-view. A my przechodzimy do budowy. Co potrzebujemy? Budulec, w moim przypadku grass i stone, skrzynkę, hopper, piasek, kaktus, te płotki, półpłytka, itemki do stworzenia naszego Iron Golema i do tego slimy, żeby wam zademonstrować. Co prawda jestem tu na takim świecie, że slime'ów nie brakuje, więc to jest, no, nie będzie potrzebne w tej sytuacji. I do tego jak to działa. Prosta sprawa. Nasze slimy będą chciały zabić tego Iron Golema. On jest zabezpieczony, nie są w stanie go zabić. Zabijają się o ten kaktus, do tego sam Iron Golem je zabija. Wszystko jest zbierane przez hopper do tej skrzyneczki. No jak widzicie. Oczywiście możecie zrobić większą platformę z hopperów, żeby więcej tych slime'ów zbierać, bo ja zrobiłem najprostszą, najmniejszą opcję, 100% automatyczną. No, prostszej farmy po prostu nie ma slime'ów, więc przechodzimy do budowy. Budujemy na początku 3x3 teren. Ja sobie tutaj wezmę stone'em, wypełnię wszystko i na środku dajemy nasz piasek. Kaktus dowolnie. Ja polecam na 3, bo wtedy jest większy zasięg łapania slime'ów. Na górę dajemy naszą półpłytkę i dookoła naszej półpłytki dajemy... Oj, przepraszam, o jedną kratkę się pomyliłem. Dookoła naszej półpłytki dajemy nasze płotki, żeby po prostu nasz Iron Golem był zabezpieczony i żeby nic go nie zabiło i żeby też sam nie uciekł. Więc ja już półpłytkę i płotki biorę do góry i będę spełnił naszego Iron Golema, ale najpierw jeszcze włączę dzień, bo się jakoś ciemniej zrobiło w tym Minecrafcie. I żeby zrobić naszego golema, musimy go troszeczkę kratek wyżej od tej półpłytki stworzyć. Nasza dynia. A, ciemno się stało przez dynię, bo się dynia nałożyła, jak widzicie. No tak. Bierzemy naszą dynię. Nie w ten sposób, tylko w ten sposób. Kładziemy. Spada tutaj. Jak widzicie, już slajmy jakieś idą. Ale to jeszcze nie koniec. Robimy tutaj, jak widzicie, kolejne dwie kratki. I tu będzie nasza skrzyneczka i tu łączymy cały mechanizm hopperów. W ten oto sposób. Wszystko na shifcie. Tak, tak. I tak naprawdę to jest cała filozofia tego mechanizmu, tak to wygląda. I ogólnie jeśli to macie na poziomie poniżej 40, to warto zrobić windę przedmiotów, żeby wszystko nam do góry leciało, żeby to jeszcze było prostsze, byśmy nie musieli po prostu na dół schodzić z tym. Więc tak wygląda ten mechanizm i na koniec jeszcze pokażę Wam ciekawostkę. W Minecrafcie można zespawnić największego slime'a przy użyciu komendy summon. Więc jak widzicie, summon slime, tutaj macie koordynaty. W tym przypadku to są koordynaty, na których ja jestem. I największy size to 127. Slime jest wtedy taki.
Zniknął mi. No, on jest bardzo szybki. Czy się pojawi? Jest. Tu mamy naszego największego slime'a. Więc jako ciekawostkę tą komendę daję wam w opisie, więc możecie się pobawić, możecie nawet na serwerach to spawnić, jeśli mają odblokowaną tą komendę. Więc to bardzo fajna sprawa. Może trochę mniejszego zespełnimy. No zobaczcie, na 27 i tak już jest duży. Ciekawe, czy będzie się bił z naszym Iron Golemem. Chodź tu. Chyba nie jest zainteresowany. A może ten będzie? A, Iron Golem to ma na hita go. Więc dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie tej farmy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.